No, on cię będzie leciał.
Ale leci na mnie.
No bo ty jesteś chyba easy target dla niego.
No wiem, wiem.
No jesteś squishy, nie?
Dobra, jestem tankiem, ja mogę to tankować.
No to...
Jaki Ignite poleciał, co jest? Weź go bij. No dobra.
Chyba nie. Robimy to coś dziwne.
Żeby bardziej mój los.
Ej, ej, ej!
Dobra. Chodź tutaj.
Rób coś, Borek.
Dobra. <laughs>
Dobra. <laughs> Leć,
No fajnie, nie?
No. Kas, Golda, wszystko.
Ich tower dostanie damage, a my jeszcze weźmiemy jakieś kill.
E, Diana tu idzie, ma smite'a?
Mam smite, to mam. Mnie bardziej martwi damage.
Mm, to ja bym się zbierał z tego bota, Michał.
Smajtuj!
Zabij kanona.
Dziękuję.
No, i to się puszuje w stronę i teraz ten, ten ult był słabym pomysłem.
E, Borek, teraz każdy patrzy na siebie. Ej, kto to ma obitą mordę? Ej!
Jhin, nie, nie idź, nie idź, ty umrzesz, jesteś potrzebny. On jest na spał!
Co to jest za prędkość?
Kurwa.
Idzie do ciebie Jhin jeszcze.
<laughs> Idę tam. Porobisz go. Do synapsy, do Anteriasa wyślę. O cholera, nie wyślę tego.
Podbije? To zabiłem.
Fair enough. Alistar sama.
Kasuję przeciwnego A D C K casualowo.
O, Z się tu tepa.
O, co jest?
O, zgridowałeś.
A nie! Cassiopeia się tu tepa.
A ten przeżył pet jeszcze.
Myślałem, że go zabiję, ale...
Nie, to czekajcie, uciekajcie po prostu, Borek, uciekaj.
Aj, trzydzieści zero.
Flaga Polski.
Dobra, dziękuję, Borku.
Flaga Polski.
Ja stąd idę.
Jej pancerz zdejmuję, autoatakuję wtedy jak skuwalne. Czymkolwiek.
Dobra, dobra.
To będziemy mieli fajny pokój. Teraz to nie. O cholera.
O! O kur... To zjeba...
Można? Dziękuję.
Wiecie, gdzie jest Ewelinka?
Nie mam pojęcia, szczerze.
No bocie.
O, dobra, na bocie.
Chyba no nie widzi.
Zabiła cię!
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Kurde, zrobił to tutaj. Ej, ej, nie ma tego, nie ma flesza. Znaczy, okej, nie ma.
<laughs> Nie ma flash.
Kłamiesz?
Sorry, sorry.
<laughs>
Nie miałem na myśli, nie ma flesza, miałem na myśli. Nie, nie, jest debil.
Ja pierdolę, sfleszowałem w niego i mi uciekł. Bejtuje mnie śmieć.
Ale zadziałało.
Zadziałało!
Grąb jeszcze, patrz!
Nie padł. Dopalił mnie.
<laughs> Ta rakieta.
Nie, za dużo już po prostu było, nie? No trzech nie upierdolę sobie.
No, ale i tak, kurczę, dobrze. Patrz, <laughs> przyszedł ten.
Dobra.
Dawaj W, ona nie wie, że ma warda. Dobra, autoatak. <laughs>
Mogę się tu zaje...
Maciej, Maciej.
Yeah.
Nie doleciał.
Tak.
Dawajcie, zwiększam prędkość autoataków, nie? Kończymy. Widzisz? To jest support. Daje jakieś buffy pozytywne dla teamu. Gdzie idziesz? Maździ tam.
Ten Vlad nie żyje, jak go Michał trafi.
<laughs> No.
No właśnie, nie?
O, ale... Zdrowo.
A się rozsypał, nie? Yorick się tepa tutaj. Kto gra Yorickiem?
To
Jakiś main.
Co się dzieje?
lepożer.
<laughs> Jaki glebożer, nie? Co to, co ty żeś zrobił?
Nowa postać, nowa postać. Przeżyłem!
Eo, eo.
Znowu, znowu, znowu zapala.
A ty się nie cofasz. No o cholera! Synapsę! Dobra, obiję ją. Ty już dużo bijesz.
A wszystko Ej,
No tak.
Diana się wbija, co jest? Dobra. Dobrze wiedzieć.
Czemu, co Urban gra?
Z nami.
Ale co?
Topa. Ignite'a dostał. On wyszedł z heala, on wyszedł z heala. On jest idiotą.
Co?
Eee, Kayle na topa gra.
Do tyłu i na dół, jak masz klucz. Masz klucz?
Jak ja w niego zestunuję i dam autoatak, to
Jak nie masz klucza, to nie masz wyjścia, idziesz w dół.
Ignite'a dostał. On wyszedł z heala, on wyszedł z heala. Ty, tego jeszcze nie widziałem, nie? Dobra, nie zdążycie zabić.
Staram się uciec.
Poda mi się, jak engage zmieni się w ucieczkę. Uważajcie na kasę, kasę ma ulta, ale zanim jest bounty. Jest siedemset mamony i umierać właśnie na nią.
Odwróciłem się, nie?
Dobra, Urban, super. Zgarnął tysiąc golda właśnie Urban. Christoner, nie.
Po prostu nie nie?
Dobra. Ty, ty, ty! Nawracaj, nawracaj, nawracaj! Nawracaj!
No,
Powinieneś umrzeć teraz, nie? I możemy to skończyć w sumie. Janna za siedemnaście, mamy miniony, mamy wendlingi, dawaj, kończymy. Przynajmniej wieżę.
Kane poleci na Urbana.
Trudno. Straty są na wojnie.
Poświęcenie mówisz?
Nie wiem, gdzie on wyjdzie.
Ja robię tak.
Ja mu biję tak. Dobra.
To ja mu robię tak.
Cofaj, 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 cofaj. Uciekaj, uciekaj, Michał, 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 Michał.
Michał, Michał.
Michał.
A!
Zapamiętam ciebie, Urbana. Dam was w napisach końcowych. Nie martw się.
Nie wiedziałem, że stali.
No to atakami możesz chyba niewiele zrobić na niego, mi się wydaje. Jak ty żeś to trafił?
Cytując, cytując klasyk potęga. Gotował?
Ja nawet nie...
O cholera!
O jest!
Ty! <laughs> Znowu! Polska górą! Polska górą! Polska górą!
Śpiewaj hymn!
Wstaję, wstaję! Marsz, marsz! <laughs>